Tomasz Stockinger, sześćdziesiąt cztery lat. Nie przestaje zaskakiwać. Ostatnio w jego życiu doszło do istnej rewolucji. To gest miłości wobec ukochanego jedynaka. Moje miejsce na ziemi, tak myślał kilka lat temu, gdy kupował pięciopokojowy dom z dużą piękną działką w Warszawie. Tomasz Stockinger, sześćdziesiąt cztery lat. Miał poczucie, że wreszcie stworzył siedlisko, o jakim marzył od początku aktorskiej kariery. Uwielbiał latem siadać na tarasie i delektować się poranną kawą. Ale niedawno zdecydował, że rozstanie się z tym pięknym miejscem. Aktor wyprowadził się z wartego prawie dwa miliony domu. To wcale nie była łatwa decyzja, ale czego nie robi się z miłości, donosi świat i ludzie. To było postanowienie Tomka, niczym nie wymuszone. Zdecydował, że swój dwustumetrowy dom odda synowi, Robertowi. Tomek stwierdził, że syn będzie miał z niego większy pożytek. Robert jest rozwojowy, założył rodzinę, ma żonę, dwuletnią córeczkę. Tomek podarował więc dom synowi, a sam przeprowadził się do mieszkania, zdradza informator tygodnika. Samotnie żyjący aktor od dawna nosił się z tym zamiarem. Po rozstaniu z prawniczką Ewą kilka lat temu, aktor w dużym, pustym domu jeszcze bardziej odczuwa swoją samotność. Przekonał więc syna, że piętrowy dom z ogrodem jest idealnym miejscem dla młodej rodziny, która może w pełni korzystać z dużej przestrzeni. Sam nie miał wątpliwości, że zamieszkanie syna z żoną Patrycją i córeczką Oliwią w domu na Ursynowie to dobra decyzja. Dobrze wiedział, że jedyny syn bardzo lubi to miejsce i dobrze się w nim czuje. Tomaszowi zależało już tylko na tym, żeby wszyscy w rodzinie powitali dwa tysiące dwudziesty rok w swoich nowych miejscach. Jak każdy kochający ojciec, aktor czuje się odpowiedzialny za to, co dzieje się w życiu syna. Chciałby być dla niego i jego rodziny wsparciem. I to w każdym znaczeniu tego słowa. Nie przestaje też podziwiać syna, że tak doskonale odnalazł się w roli ojca. Dzieli wszystkie obowiązki z żoną, z zapałem i radością. Obserwował mnie w roli taty, widział, że też robiłem wszystko w domu, łącznie z gotowaniem i zmywaniem. I wcale nie był to wynik przymusu. Robert poszedł w moje ślady, cieszy się Tomasz. Ma też jedno marzenie. Nie chciałby, żeby wnuczka Oliwia była jedynaczką. Moim marzeniem jest, żebym jako taki żwawy dziadek mógł wnuczce